Cześć, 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 witajcie kochani. Dzisiaj kombinuję znowu z tymi starymi filmikami, ale spróbuję zastosować taki manewr trochę podobny do tego, co niby jak pokazał ostatnio, z takim no, zmanipulowaniem jakby obrazu w obrazie. Na tym etapie to tak wygląda. Tutaj sobie dodaliśmy ten, tą ścieżkę dźwiękową.
Jesteś głęboko zapatrzony.
No i tak, to jeszcze wypadałoby troszeczkę pod, e, podciągnąć ten kolorek w tym klipiku, więc w efektach, nie, tutaj, w, tak, w efektach kontrast na to wrzucimy. O, i dodamy jeszcze, on tutaj powinien, tutaj nam się powinien pokazać kontrast tutaj, po prostu jakieś, nie wiem, do, do tego może dociągniemy. Czy ja dwa kontrasty wrzuciłem? No to wygląda. <laughs> Nie, nie szkodzi. Miejmy nadzieję, że to się nie jakoś nie, nie, nie wysypie. Natomiast to samo złożenie, strzałkami sobie wrócimy do początku. To jest to, złóż i przekształć, ono jest w kompozycji. To jest ten. Też po prostu przeciągnąłem i wrzuciłem. I pokazują się takie, takie właśnie yy, rożki, które, które jak filmik. O, tutaj dodaliśmy sobie właśnie drugą klatkę, yy, drugą klatkę kluczową, czyli keyframe. Cofnijmy się do tego, do tego momentu. Tym plusikiem dodajemy. Tutaj go słabo widać, ale jest. I no w zasadzie filmik można byłoby już renderować. To tło to z kolei y, zmieniłem to oryginalne na taki, na taki właśnie czerwony kolorek, dociągając to R do, do końca.
Łatwiej byłoby to zrobić w Gimpie, ale tak po prostu <laughs> w dalszym ciągu e, zabawa i nauka jednocześnie.
Jakoś już w bok. Zapatrzony.
Jesteśmy w ostatni dzień w
A jeżeli ciekawe, czy nam pozwoli y, zrobić następną tutaj klatkę w tym momencie, tak? I za środek sobie przesuniemy trochę w tą stronę. O. I zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało.
Coś nie wiesz?
Jakoś już w bok. Zapatrzony.
Jesteśmy w ostatni dzień w I no, zjedliśmy właśnie śniadanko.
Nie wiem, czy przesunął, czy nie.
Jakieś jogurciki. Nawet nam się tak za bardzo już nie chce jeść. No ale mamy.
No i to tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Do jutra. Cześć. To było to.